Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus opowiedział tłumom tę oto przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarenka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem, tak że ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im tę przypowieść: Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż wszystko się zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka: otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Otwierasz rękę, karmisz nas dosyta. Siostry i bracia, przeżywamy dzisiaj piękną uroczystość, ale zanim przejdę do dzisiejszego rozważania, poproszę, aby z zakrystii przyniesiono mi mój telefon, bo dzisiaj akurat ten mój telefon bardzo będzie potrzebny w trakcie dzisiejszego rozważania, by wam coś pokazać. Moi drodzy, dzisiejszy patron dnia, nasz patron, patron naszej wspólnoty, święty Charbel, jest takim ziarnem, ziarnem milczenia, które stało się tym drzewem świętości, pod którym chowają się miliony, czasami setki milionów tych, którzy szukają prawdy i szukają Boga. Dzisiaj, kiedy Ewangelia mówi nam właśnie o ziarnku gorczycy i o tym zaczynie, o którym słyszeliśmy, moi drodzy, bardzo dziękuję. Nie możemy pomyśleć o świętym Charbelu, naszym wielkim patronie, człowieku ukrycia, człowieku, który przeżył całe swoje życie w niezwykłej bliskości Boga, który w oczach świata tak naprawdę był nikim, tak jak patrzymy często na tych eremitów, zakonników żyjących w zakonach całe swoje życie, cały świat nie ma nawet zielonego pojęcia o ich istnieniu, mimo tego, że żyjemy w świecie ogromnego postępu technologicznego. A spróbujmy cofnąć się właśnie do tych czasów końca XIX wieku, który był Czasem ogromnej industrializacji, postępów w zakresie przemysłu, ale tutaj w tym zakresie technologii medialnej, no niestety jeszcze nie. Zatem święty Charbel, szczerze powiedziawszy, nie był znany nam w najmniejszym stopniu. <clears throat> Nie był znany również w naszej ojczyźnie i przyznam się szczerze, że jeszcze tych lat kilka wstecz nie miałem pojęcia o istnieniu świętego Charbela. A co dopiero pomyśleć o świętym, który jest naszym patronem, który został wyniesiony na ołtarze, a jego liturgia jako tego świętego wspominanego w sposób jakże piękny jest przeżywana dopiero od 2004 roku, a zatem od 21 lat. W liturgii Kościoła mamy wspomnienie świętego Charbela właśnie w dniu 28 lipca w naszej polskiej przestrzeni, a w 24 dniu lipca w przestrzeni całego świata. Ale do tego dojdę za chwilkę. Moi drodzy, święty Charbel, a może właściwie Józef Maklauf, urodzony w libańskiej biedzie, bo przecież Liban jest państwem na Bliskim Wschodzie, który bezpośrednio sąsiaduje z Ziemią Świętą i po dzień dzisiejszy jest tam przeogromna bieda. Ten Józef, Jusuf, niepozorny chłopiec, który już jako mały chłopiec, jako pastuszek, jak podają biografowie, miał ulubione swoje miejsca. Okazuje się, że miał taką ulubioną grotę, w której umieścił obraz Matki Bożej. Wielu z nas jako dzieci pamiętamy o tym ze swojego życia, jakieś ulubione czynności, jakieś ulubione marzenia. Niektórzy chłopcy za moich czasów ubierali się w ręcznik, który był swoistym ornatem i odprawiali mszę świętą po łacinie, nie mając o tym zielonego pojęcia, bo kiedy mieliśmy 5, 6, 7 lat, łaciny nie rozumieliśmy, ale właśnie mówię w tym momencie o swoim doświadczeniu, bo jako mały chłopiec, sześciolatek, moja świętej pamięci mamusia posłała mnie, bym był również ministrantem, tak jak moi starsi bracia. A to były jeszcze czasy mszy świętej trydenckiej, więc musiałem nauczyć się ministrantury i to mnie tak bardzo zafascynowało, że każdego dnia przy domu robiłem sobie ołtarzyk i odprawiałem mszę świętą. I podobnie święty, choć nie porównuje się, broń Boże, do świętego Charbela, ale święty Charbel podobnie miał swoje ulubione zachowania i swoje miejsca. I takim miejscem była ta grota, w której umieścił Matkę Bożą, obraz Matki Bożej. I to było już takie właśnie zasiewanie ziarna wiary, które później przynosiło owoce. I tutaj jest pierwsza wskazówka wakacyjna dla nas, młodych rodziców często, bo ja już jestem stary, stary ojciec duchowy was wszystkich. Nie zabraniajcie dzieciom przychodzić na mszę świętą. Nie wychodźcie z takiego założenia, że no moje małe dziecko jest takie bardzo żywe, ma swoiste ADHD, nie wysiedzi w wózeczku, więc żeby nie przeszkadzać, to nie pójdę na mszę. Pamiętam taką scenę z Łeby sprzed wielu, wielu lat, kiedy w kościele parafialnym właśnie w tym czasie, kiedy tam są tysiące turystów w okresie letnim, przychodziliśmy, by się modlić wieczorem do kościoła parafialnego, w którym odbywały się tak zwane wakacyjne rekolekcje. To teraz macie odpowiedź trochę, skąd moje inklinacje do wakacji z Panem Bogiem, do tego systemu pracy, który dzisiaj wam również tutaj w online prezentuję. I wtedy ksiądz profesor, który w danym roku prowadził wakacje, te rekolekcje wakacyjne w parafii, właśnie zwrócił uwagę na młodą mamę, która przyszła na mszę świętą i czuła się bardzo nieswojo, ponieważ jej małe dzieciątko płakało i próbowała wyjść z tym dzieckiem, żeby wszyscy pozostali mogli swobodnie wysłuchać. Znakomicie mówił tak na marginesie, rzecz ujmując, te jego nauki trafiały prosto w serce, w sedno każdej sprawy. I on wtedy, widząc, że ona próbuje wyjść, mówi: ale zaraz, zaraz, droga mamo, ale gdzie ty uciekasz? Zostań tutaj, niech to dzieciątko swoim śmiechem, płaczem i zachowaniem chwali Boga, jak potrafi. I wyobraźcie sobie, moi drodzy, że za chwil kilka to małe dziecko, które w istocie trochę przeszkadzało, uspokoiło się, tak jak gdyby dotknięciem anioła spowodowane zostało, że dziecko po prostu poczuło się jak w swoim domu, bezpiecznie. Ale wróćmy do naszego dzisiejszego patrona. Święty Charbel jako zakonnik, który przez 23 lata żył w eremie, w skrajnym ubóstwie, w ciszy, w pokucie i adoracji. Stał się takim duchowym zaczynem, który po śmierci poruszył cały Chrystusowy Kościół. Jak żył święty Charbel, możecie zobaczyć tutaj na naszej ziemi. Mamy przepiękne sanktuarium we Florencji koło Iłży. Nie próbujcie kupować biletu lotniczego do Florencji, żeby polecieć do Italii. Nie, nie, to chodzi o polską Florencję, która znajduje się 4 km od Iłży, 23 km od Radomia i tam jest odwzorowane w skali 1 do 1 Właśnie zarówno pustelnia, jak i sanktuarium, które jest sanktuarium Matki Bożej Dobrego Początku, sanktuarium Matki Bożej Wniebowziętej, do którego zapraszam Was 14 i 15 sierpnia. Będziemy tam przeżywali piąty etap naszego pielgrzymowania z jubileuszowym Krzyżem Pana Jezusa i piękne chwile. I tam można w pustelniach zobaczyć, w jakich warunkach żył święty Charbel. Jedna z pustelni jest taką pustelnią, która w 100% oddaje warunki jego życia. I wracając do tej mojej dzisiejszej opowieści, przez 45 nocy po jego śmierci, przez 45 nocy nad jego grobem unosiła się niewytłumaczalna w żaden sposób światłość. Ciało nie uległo rozkładowi, a z trumny zaczęły wyciekać pachnąca ciecz, którą nazywamy dzisiaj olejem świętego Charbela, który również posiadamy tutaj w naszej kurii. I ta ciecz była znakiem niezwykłej łaski i nadprzyrodzonej obecności. Ale najważniejszy cud wydarzył się wcześniej. Cud całkowitego oddania się Bogu. W tym świecie hałasu, tej industrializacji całego przemysłu ówczesnego świata na miarę XIX wieku, Charbel był człowiekiem milczenia. Był człowiekiem absolutnego zanurzenia się w Bogu. W epoce rozproszenia on ciągle trwał przy Najświętszym Sakramencie. On adorował Pana całymi dniami i nocami. W czasach, kiedy budowano podwaliny tej współczesnej wygody, on, śpiąc właśnie na tym drewnianym klocku, który możecie zobaczyć w tej celi świętego Charbela w naszym sanktuarium we Florencji, wołał jak gdyby do Boga: Ojcze prawdy, oto Twój Syn, oto ofiara, aby Ciebie uwielbić. I jak podają współbracia z Annaja, a właściwie historycy z Annaja, umarł podczas mszy świętej w Wigilię Bożego Narodzenia. Święty Charbel, siostry i bracia, to takie ziarno, które zostało zasiane z ziemi Libanu, a zakorzeniło się w sercach tysięcy i również milionów ludzi na całym świecie, ale również setek tysięcy muzułmanów.
Mam w swoim telefonie, bo to on mi był potrzebny, w etui obrazek świętego Charbela. Będąc na wyjeździe, jednym z wyjazdów zagranicznych, potrzebowałem jakiegoś leku. I poszliśmy do apteki. I właśnie tak sobie trzymałem ten telefon, przygotowywując się do tłumaczenia tego leku na język angielski, żeby było wiadomo, co chcę kupić. Zapytaliśmy o lek. Lek oczywiście był. I młody aptekarz, który, jak się chwilę później okazało, pochodził z Libanu, powiedział: o, widzę mojego kochanego świętego, świętego Charbela. I tak od słowa do słowa za chwilę wyznał, że on nie jest chrześcijaninem, on jest wyznawcą islamu. Jest muzułmaninem i powiedział, że Charbel jest ich wielkim świętym, którego bardzo kochają i cenią. Moi drodzy, wspomniany teraz przeze mnie aptekarz Libańczyk, którego duchowo pozdrawiam, który nazwał Charbela naszym świętym, szczerze wam mówię, mówi więcej niż tysiące traktatów o ekumenizmie i braterstwie dusz. To jest o wiele cenniejsze niż te wszelkie sympozja, które powodują, że spotykają się głowy poszczególnych religii i z tego tak naprawdę później nic nie wynika. On dał świadectwo prawdzie. Dla nas w katolickim Kościele Narodowym święty Charbel jest nie tylko patronem, ale jest również tym prorokiem drogi milczenia. Jest tym, który uczy nas modlitwy, tym, który uczy nas absolutnej pokory i takiej posługi ukrytej, niereagowania na wrogie działania innych. Jest dla nas również przypomnieniem, że świętość nie rodzi się tylko z aktywności, ale rodzi się z miłości zakorzenionej w nas przez Boga. Bo można być bardzo, bardzo aktywnym, ale niestety nieszczerym. I wtedy nie ma mowy o świadectwie. Świętość musi zrodzić się w naszych sercach, drodzy bracia kapłani, drogie siostry i bracia, z miłości, którą zakorzenia w nas Pan Bóg. I w tym stylu wakacyjnym również zakończę to dzisiejsze rozważanie. Pomyśl zatem, droga siostro i bracie, Co we mnie może być takim ziarenkiem gorczycy, które Bóg chce posiać dzisiaj w Twoim sercu? Może to modlitwa? Może jakieś cierpienie? Może jakaś cicha, codzienna praca, która jest wyrazem mojej wierności Bogu. Pomódlmy się szczerze, wspólnie razem. Święty Charbelu, naucz nas milczeć. Naucz nas milczeć, kiedy ten zwariowany wokół świat krzyczy. Ucz nas kochać, gdy serce nasze przepełnione jest lękiem. I prowadź nas, abyśmy się stali tym dobrym zaczynem. Zaczynem dobra tam, gdzie nas posyła Pan. W dniu tej pięknej uroczystości dziękujemy Bogu, że dał nam Ciebie, święty Charbelu, jako orędownika, jako opiekuna, jako znak nadziei, jako tego, który pomaga nam zrozumieć, co znaczy być pielgrzymem nadziei. Twoje życie jest dla nas wielu takim bardzo czytelnym drogowskazem. Twoja świętość to nasza modlitwa, a Twój olej, którym obdarowywujesz nas w taki cudowny sposób, że nigdy nam go tutaj nie brakuje od kilku lat, to taki duchowy balsam, który nadal uzdrawia ludzkie dusze, które naprawdę po dotknięciu swojego ciała i swojej duszy odzyskują zdrowie. Dlatego, święty Charbelu, z wielką pokorą i wdzięcznością proszę, módl się za nami. Módl się za nami wszystkimi. Amen.